Siemaneczko, dzisiaj będzie taki dzień z życia mechanika. Siemaneczko, mój ulubiony samochód Audi A sześć C sześć trzy zero T D I. Koło pasowe już zostało wymienione, bo przecież Audi nie potrafi zrobić do dzisiaj kół pasowych takich fajnych, więc zrobiło się dwuczęściowe. Wjechało nowe Corteco, nowymi śrubami, nową podkładką, ale wam coś fajnego pokażę. Taki pewien element, który się zepsuł, a miał służyć do zepsucia silnika. I tak producent sobie wymyślił, że tutaj jak idzie ten pasek, to to trzeba zdjąć i odłączyć takie dwie kosteczki. Jedna kostka, podświecę wam będzie lepiej widać. O, jedna kostka jest tutaj do czujnika, a druga kostka do regulatora ciśnienia oleju. O, tu. I ten regulator ciśnienia oleju jest zepsuty, bo już cieknie z niego olej. <laughs> Haha, czyli szybciej zepsuł się element, który miał zepsuć silnik, niż zepsuł się silnik. Szachmat. Ja to oczywiście składam. Niech się ten olej leje dalej. Bo to... Co... <laughs> Nie no dobra, no. Zobaczymy, co się z tym da zrobić. Ale najważniejszym elementem tutaj są hamulce z tyłu, które ktoś cofnął tłoczki, nie cofając komputerem tego. Nie robiąc tego komputerem po prostu. Co zrobił? Wymienił klocki tradycyjną metodą, czyli wziął rozpierak, połamał zaciski, włożył nowe klocki i działa. Tak działa. Tak działa, że ręczny nie działa, a <laughs> zacisk hamulcowy nie ściska tutaj nam. W ogóle no nie ściska, no. To jest świeżutkie, co, co, co dopiero co po wymianie i już jest zepsute. Wali błędem na desce, że świeci się, że ręczny nie działa. No jak ma działać, jak to wszystko jest połamane. Także zaczynamy. Szybko składam przód, jedziemy do tyłu, zobaczymy, jakie zniszczenia zostały poczynione w tym układzie hamulcowym przez chyba niewiedzę. Bo tutaj mamy dwie opcje. Pierwsza opcja to jest podłączamy się komputerem i cofamy sobie te tłoczki. A druga opcja to jest zdejmujemy tą kostkę, podłączamy sobie plus minus i cofamy po prostu manualnie te silniczki tutaj od ręcznego i wtedy możemy spokojnie wycofać sobie tłoczek. Ale ani jedna, ani druga opcja nie została wykonana. Zabieram się szybko za przód i lecimy do tyłu. Ogólnie naprawiłem ten układ hamulcowy. Wystarczyło zrobić, wiecie, cofnięcie tłoczków, nastawienie tłoczków jeszcze raz, wiesz, do wymiany i tak dalej. I udało się, ale tu mam takie narzędzie. Jak widzicie, ono nie jest mała. Ma jakieś półtora metra. Nie jestem w stanie odkręcić koła. A dokładnie nie jestem w stanie odkręcić jednej takiej fajnej śrubki, która jest na taki klucz. Jak to się urwie, to wiecie, co się dzieje.
Także brawo dla tego pana, co przykręcał te koła kluczem pneumatycznym. A dokładnie nawet tą śrubę, bo zwykłe pal licho. Dobra. Dokręcasz na jedynce, sprawdzasz dynamometrycznym, sto dwadzieścia newta ma być, prawda? Od stu dwudziestu do stu czterdziestu, tak niektórzy mówią. Okej, ale kur... Mm, to... To można powiedzieć, że to się kurna palcami dokręca. To teraz to się urwie. Ja wiem, jak ja tą rurą nie jestem w stanie tego odkręcić. Wiecie, po co tam jest ta kobyłka? Po to, żeby mi się nie omknęło, prawda? Nie jestem w stanie... Jest, ja ważę sto kilo prawie i na półtora metrowej rurze stałem, o tak, skakałem i nie byłem w stanie tego odkręcić, więc jak przypuszczam, mocniej skoczę, to to po prostu urwę. Dobra, koniec dywagacji. Dzwonię do klienta, pytam się, czy na hamar wiemy, czy niech sobie te klocki tam stukają z jakiegoś dziwnego powodu, pewnie błąd montażu albo tanie klocki. No i taki właśnie zestaw demontażowy, półtora metra rurki. Tu podparte mamy, żeby nam nie krzywiło, żeby idealnie było i nie jestem w stanie odkręcić. Ciekawe, umie ktoś to wyliczyć? Rurka ma dokładnie sto pięćdziesiąt trzy centymetry, a ja ważę dziewięćdziesiąt osiem kilo. Jaki nacisk był tutaj, bo da się to wyliczyć. Ile newtonometrów było? Bo ja wiem, że to jest jeden newtonometr, to jest jeden kilogram na metrze, tak? Czyli co, dziewięćset, prawie tysiąc newtonometrów? Znaczy tysiąc newtonometrów byłoby na metrze. Czyli co, pra-, prawie półtora tysiąca newtonometrów. Okej. Poprawcie mnie, jeśli się mylę. No. <laughs> Piszcie w komentarzach, czy się nie pomyliłem. Wiadomo, że tam jakiś plus minus, tak? Ale chyba dobrze policzyłem. Tada! Udało się. Dobra, rozebrałem to bez urwania. No i tu mi się troszeczkę to nie zgadzało. Tam klient mówi, że to są klocki nowe, wiecie, to wszystko nowe, ale tak to mi nie wygląda, kurde, na nowe. O. Tar- no dobra, tarcza jest, ale ma już taki, kurde, no rant. O, widzicie? Jak nowa tarcza może mieć rant? No i dobra, i to dla klienta nowe klocki oznaczają półroczne klocki, gdzie zrobił dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów przez pół roku. Wow, tak w ogóle to niezły wynik. No i... No dobra, te klocki są dużo, ale problem był gdzie indziej. Zobaczcie, sporo. Przepraszam, nie dziewięćdziesiąt tysięcy, sześćdziesiąt tysięcy. Kurwa, to już ja się zawaliłem. No ale zobaczcie. Z tyłu Jeden tak, jeden tak. No dobra, no co to robiło się? Przy wymianie klocków, te pół roku temu, gumki są ok. Nikt nie zrobił podstawowej czynności. Nie wyjął prowadnic, nie wyczyścił prowadnic, nie założył nowego smaru. To jest tylko i wyłącznie to. Mógłby wtedy zauważyć, że coś tu się stało, korozja się wdała i należy tę prowadnicę wymienić. I to by zakończyło nasz problem. Kolejna sprawa. Miedź. Miedź, miedź, miedź. Wszędzie miedź. No, ale to jakby nie było Audi A sześć C sześć, to musi być Audi. No i Audi sobie wymyśliło, że jarzmo jest mocowane od tamtej strony, tak jak w każdym aucie. Ale śruba jest tam. O tam. Tam, czyli trzeba zdjąć ten wahacz dolny. O ten, żeby się do niej dostać, tam ją widać delikatnie. Jakby to nie było quattro, to jeszcze by dało radę, bo wtedy nie ma półosi tutaj, tak? I przegubu. Albo część tylko jest. Nie wiem, już teraz nie pamiętam. No, ale jest quattro, więc Audi sobie wymyśliło, zamiast tutaj zrobić jakieś takie, wiecie, wypustki i dopiero to jarzmo montowane, to nie, to zrobili tak. Good, kurna, good. Ale patrząc po drugiej stronie, powiem wam, że tych klocków jest bardzo dużo. Tylko że no faktycznie wyglądają... O Jezu. Wyglądają, że no nie są nowe, są półroczne. Kto rozpoznaje firmę? Remza. Remza firma. Tarcza hamulcowa, no mówię, no to nie jest nowe. Nie wygląda to na nówkę, także pół roku to jest nowe u klientów, także spokojnie. Kiedyś do nas przyjechał klient, powiedział, że chciałby oddać akumulator na gwarancję. No bo kupił u nas, no i się spartolił. No spoko, przecież to jest, podlega normalnie gwarancji, tak? Ja sobie będę szukał i będę wam mówił. E, podlega normalnie gwarancji. No to spoko, pan przyniesie, ogarniemy temat, bo to pan stały klient, to szybko po prostu wymienimy, jakoś tam się uda to ogarnąć. No i klient przychodzi z akumulatorem, no czyściutki, ładny ten akumulatorek, prawda? No i boss patrzy, mój boss, no bo ja nie pracuję u siebie, tylko jeszcze u bossa, mówi, proszę pana, ten akumulator ma pięć lat. Klient tak popatrzył, wie pan co, ja myślałem, że to nowy. No, <laughs> taka krótka historia. Dobra, bo ja nie mogę znaleźć klucza, bo się roz, roztentegowałem, także biorę się za czyszczenie, naprawę tego i widzimy się za, za chwilę. Tak przy okazji wpadła B M-eczka z uszkodzonym modułem K A S. Za każdym razem trzeba było używać takiego, o, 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 takiego komputerka, niemalże prawie za każdym razem, żeby ją odpalać, czyli synchronizację D M S K A S-em robić. A zobaczcie, co mam.
Nówkę, sztukę kasa z serwisu B M W. Klient stanął, klient stanął na głowie, żeby tego kasa zdobyć. Nowego, oryginalnego z B M W. Po prostu szok i niedowierzanie. No nówka, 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 właśnie go. Czekajcie chwilę. O, o, ta kamera. Jest. O, ale wali chińskim plastikiem. Pewnie już spalony. <laughs> Dobra, próbujemy zainstalować go i zobaczymy, czy B M H odpali. Podobno jest już zaprogramowany w stu procentach, tylko wystarczy go włożyć, włożyć kluczyk, odczekać parę sekund i odpalić. Może się uda. Dobra, kask zamontowany, idziemy podłączyć akumulator i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Akumulator podłączony. Światełko się zaświeciło. <laughs> Mam kluczyk i tylko jeden kluczyk. To co, robimy to razem? Odwracam kamerę, zrobimy to razem. Dobra, jest B M H. Kluczyk. Tak jak mówili w serwisie. Nie patrzcie na kamerę, bo ona nawet nie ma kamery cofania, tylko ma... A, to nieważne. No dobra, to się odpaliło. Wciskamy hamulec. Naciskamy start. Dobra. Mamy kontrolki. Błąd cztery na cztery. O, tego to nie było. Te błędy się nie świeciły. Dobra. To sobie jeszcze chwilę poczekamy. Tak, tak mówili, żeby wcisnąć, poczekać, wcisnąć, poczekać. No dobra. I teraz naciskamy już tak fizycznie. No i powiem wam, że to by było na tyle, jeśli chodzi o programowanie tego kasa. Czyli jest dokładnie tak, jak myślałem. <laughs> To nie zadziałało. Kurde, to nie zadziałało. To jest tak dokładnie tak, jak ja myślałem. Że to, że to nie zadziała. <laughs> Kto był, kto by przypuszczał, co nie? <laughs> Że B M W się spisze. Dobra, weźmy sobie tak jeszcze może. Nie, nawet nie czyta tego kluczyka yy, z tego. Z pilota, pomimo tego, że był wkładany. Co najlepsze, to ten samochód jest taki dziwny, że tu jak błąd jest immobilizera, to ona nawet nie wywalała błędu, tylko po prostu kręciła rozrusznikiem, a nie odpalała. No a teraz nawet nie kręci nam rozrusznikiem. Uruchamia się zapłon. To wszystko. I to wszystko. Teraz zastanawiam się, co zrobić. <laughs> Czy podłączać komputer i próbować to zgrać D M S z tym? No dobra, może sprawdzimy, czy to się uda. Tylko to mam na telefonie, więc ten program mam na telefonie. Dobra, to się widzimy za chwilę.
Dobra, jak się nagrało, to widzieliście na wideo. <laughs> Na wideo, kurde. Dobra, próbujemy ją odpalić teraz. Hmm. Chyba, chy, chyba nic. Żartowałem. Poszła! Trzeba było po prostu zsynchronizować D M S kasem. I zobaczcie, że to takim prostym komputerkiem jak ten, a Bosch K T S pięćset dziewięćdziesiąt tego na przykład nie robi, a kosztuje dużo, dużo, dużo więcej. Dobra, jeszcze tam jest A B S, failure, jakieś cztery na cztery, failure. Trzeba zobaczyć, połączyć się, o co tu chodzi. Prawdopodobnie wystarczy się tylko przejechać i będzie dobrze. Boże, ile kontrolek gdzieś się świeci. Trochę ich ta B M czka ma. Tych kontrolek. Jakieś tutaj A B S-y, S P-ki, kurde. Czekajcie, o, trochę ściemnie troszkę obraz. No, także mamy A B S, parking się świeci. To czerwone, to ciekawe do czego to służy, to to nie wiem, u mnie w Citroenie to też się cały czas świeci. Auto, to jest ta, kontrola trakcji. Dobra, trzeba będzie się prawdopodobnie przejechać, jakieś średnie spalanie ma fajne. I zobaczyć, czy ruszy. Dobra, jadę właśnie audiczką, dotrzeć hamulce z tyłu, a powiem wam, że tak jak widzicie, nie zawsze to, co klient mówi, jest prawdą, tylko jeszcze dodatkowo, kurna, mechanik musi być takim, kurna, detektywem. O! Detektywem. Powolutku biegamy z krawężnika. No ja nie mówię, że tym A sześć C sześć się źle jeździ. To jest normalny samochód, tylko to po prostu się leje z tego wszędzie, psuje się to na zabój, takie to... Wiecie, o co chodzi. A B M-czka, co przed chwilą widzieliście, oczywiście odpaliła, bez żadnego problemu, ale... Ale problem ma taki, że skrzynia biegów przestała wrzucać biegi. Tak. Skrzynia biegów przestała działać. Wrzuca się drive'a i nic. Zero, zero reakcji, co nie? Wrzuca się R-kę, zero reakcji, tylko parking działa. Także, o no, już słyszałem pierwsze puknięcie w tym pięknym zawieszeniu. W pięknym aucie. Dobra, jedziemy. Kurna, na tym rondzie to. Także, <laughs> co wam powiem, to wam powiem. Hamulce dotarte już prawie. I tyle. To teraz co? Toyota jeszcze mam na hamulce.
I tyle, a mi się ten, no i to, to w sumie będzie chyba koniec dnia. A nie wiem, kiedy ten filmik puszczę, ale chyba trzynastego wieczorem. Czy dzisiaj? To jest chyba trzynastego. A czternastego z chłopakami i całą rodziną Forte jesteśmy na, w Opolu, pod Opolem, na tym całym Master Truck Show. Także jak będziecie chcieli zbić pionę z nami, to tam będziemy już od piątku, od południa, od czternastej. Ale dupa. Uuu. Prawie jak moja żona. No. Także będziemy tam już w Opolu od czternastej, mniej więcej w piątek i, no i aż do niedzieli włącznie. W niedzielę też tam będziemy, dopiero się zmywamy wieczorem, także mam nadzieję, że się zobaczymy. Toyotka, hamulce, tarcze, klocki, nic więcej, ale zobaczcie, taki fajny patent. Tutaj jest w tarczy miejsce na śruby. Dzięki tym śrubkom możemy sobie odkręcić, ściągnąć tarczę. O. Nie musimy tłuc młotem i niszczyć łożyska albo piasty. Fajne, fajne. Toyotka zawsze miała takie ciekawsze troszeczkę te rozwiązania. Jedziemy sobie Toyotką, docieramy hamulce pomalutku. To już ta z tych, tych nowych Toyotek. Docieramy sobie hamulce i teraz tak. Hmm. Zawsze przy tych hamulcach to jeżdżę tak dobre, z piętnaście kilometrów to robię, dziesięć, żeby je dobrze dotrzeć, prawda, że klient później wsiada, no naciska na ten hebel i tam nic nie trzeszczy. Znowu jaka, wow. No <clears throat> i co, zgubiłem wątek. No i zawsze docieram te heble, prawda? Ale tak kiedyś oglądałem na jakimś TikToku czy na YouTubie, <laughs> któryś z mechaników w A T E tarczach zdzierał tą farbę srebrną, co jest ona pomalowana tą dar to normalnie flexem, kurna tam, czy tam jak to tam mówią, diaksem, tylko że nie tarczą, tylko wiecie, tą druciakiem, prawda? Tak mi się zdaje, że on chyba nigdy instrukcji obsługi do tych tarcz nie czytał, bo tam taka duża instrukcja, wiecie, chyba w czterdziestu czy pięćdziesięciu językach, fakt, że chyba po polsku nie ma, no ale chyba jakieś podstawy angielskiego, tybetańskiego, czy jakiegoś tam innego ma, prawda? No, <clears throat> to takie trochę śmieszne było, znaczy śmieszne, no takie, wiecie, tak się nie powinno tego robić, tak? To po prostu, no, no szkoda, szkoda tej, szkoda tej, tej, tej tarczy. No, no to będzie hamować. O kurde, ty patrzcie, ona nawet pokazuje, ile ja powinienem tutaj jechać. Ja tu powinienem jechać trzydzieści, a ja jadę trzydzieści osiem. Już zwolnimy. Ty jaka fajna, skąd ona wyczytała, jak tu żadnych znaków Nie ma, bo to jakiś... A, może po G P S-ie leci, że to jakiś... Ciekawe, czy mnie namierzą. <clears throat> A teraz ten. Ciekawe, czy te nowe samochody faktycznie, te nowe, nowe produkowane dzisiaj, mają te czarne skrzynki. Wiecie, te, co tam przy wypadku zapisuje tam ostatnie dziesięć, tam piętnaście sekund, co się działo z samochodem, czy hamulec, pasy były pozapinane, jaka prędkość była jazdy, hamulce, czy były użyte podczas, wiecie, wypadku i tak dalej. No, ciekawe jestem, macie jakieś info na ten temat? Muszę kiedyś poszukać, bo wiem, że coś takiego mia-, miało być już w autach produkowanych od dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No to już mamy maj, czerwiec, lipiec, sierpień, sierpień, wrzesień, lipiec, tak? No, lipiec, no. Także, także chyba to, chyba to wprowadzili, mieli to wprowadzić. No, dobra. Toyotka jedzie na warsztat, znaczy wraca na warsztat, oddaje klientce samochód. Chyba dzisiaj już zmywam podłogę i uciekam. Jazda próbna zakończona, to co? Widzimy się na Master Trucku. Trzymajcie się, hej!
Sponsorem programu był importer płukanek, dodatków do paliw i preparatów czyszczących marki Forte.